Mediumy, kurwa.
No, tym razem pamiętam.
No. No, pewnie.
Start na mediumach.
No.
Ja myślę, że się rozczasnę i pójdę spać, ale...
No jak z wami jeżdżę, no to też tak robię. Kurde, jak szeroko jadą.
Spierda A! No i już miałem lotki, kurwa. Łukaszkę zajebałem, kurwa.
No, trochę wcześniej zahamowałem, ale po prostu obawiałem, co oni tutaj odwalą, bo patrz, Tsunoda znowu trzeci.
On jest zbagowany w tej grze.
Ja też nie mam lotki, jak chcesz.
Zajebiście.
Łukaszek, dojdź po prostu pierwszy. Albo...
Zjeżdżasz?
No.
No, tak po prostu.
To zjedź, kurwa, szybko.
Kurczę, prawie bym sobie też rozwalił lotkę, bo no też tutaj hamuje.
Ale korek tu mam.
No, zawsze na pierwszym okrążeniu jest skorek w tamtym zakręcie.
A żółta flaga się... Żółta flaga się zablokowała.
Jak mnie tnie.
Jeszcze mi Noise zapierdolił, widziałeś go, kurwa? 3 sekundy mam, kurwa mać! Jeszcze muszę pozycję mu oddać.
Ty kurwa wjedziesz tam do tego boksu dzisiaj?
Nie mogę, bo kurwa wyprzedź mnie, kurwa!
Dobra.
Jaki zakręt, jak ja kurwa na prostej byłem! Nie, powtarzamy to. Powtarzaj, kurwa.
<laughs> No za co, kurwa?
No bo kurwa, jest gra spierdolona tej.
No ale stary, wiesz, ile ja tracę, będę kurwa czekał, aż ci lotkę wymienią, no.
Ale ja kurwa 6 sekund.
No już kurwa dupę, wyjebane mam.
Ale no rozumiesz, kurwa, że jadę na prostej kurwa ulicy i dostaję karę kurwa za swoje zakrętów?
Ale kurwa, dobra, ja się zgadzam, jak się reszta zgodzi, możemy powtórzyć, no.
Ja się nie zgadzam.
No kurwa, bo ja pierdolę, jebane Monako, kurwa, nigdy w życiu tego nie jadę.
No to wyjebane.
Super jest ten tor, podoba mi się, kurwa. Od dzisiaj jeździmy tylko kurwa Monako, nic innego.
Ok.
Okej. Podoba mi się taki pomysł.
Nawet bym powiedział tak, kurwa, jedziemy go kurwa bez kół, żeby był lepszy experience jazdy.
Ty po pierwszym okrążeniu w sumie jeździsz tak bez kół, więc...
W sumie, no właśnie, bez lotek, bez kół, bez kurwa wszystkiego można jeździć.
Ja też, więc...
Ja w sumie i tego nie...
Jest pewne ryzyko, że dostanę takiego laga, że mnie rozwali.
Nikt się o to oczywiście nie modli.
O, szczerzenie dostałem ścięcie.
Ona mi jebła, kurwa.
Ta?
Oj, oj, oj!
Box, box, box. W takim razie.
No kurwa, no co to jest za gra, kurwa?
Widziałem to.
Ale jak ci walła?
No nie opony z tyłu.
Z tyłu?
No, widziałem.
To przywaliłeś coś.
Mi też tak ostatnio jebła.
Nie przywaliłeś?
O.
No zajebałem właśnie, ale no masz, tak?
No.
No to ja też tak miałem.
O, cała lotka mi odleciała przed zjazdem do boksu.
Jest to możliwe.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, jak ci się ślizga, kurwa, nie?
A ty możesz jechać!
No jadę <laughs> jeszcze, nie, ale...
Pojebane.
No, nie koło, tylko opona.
Dobra, ogólnie
Ja pierdolę!
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
uważaj, bo możesz mnie ciężko mnie wyprzedzić, bo od startu jadę bez lotki i teraz hamuję na Zarko stracę.
Just be careful.
No to może lepiej. To jest ten, żeby ten wyścig dalej jechał.
Nie wiem, mam silnik niedogrzany, nie, ogólnie.
Ja się zmieszczę w ten zakręt?
O kurwa, stary, ja nie wiem, czy mam ci mijać teraz.
O, ja nie mam zlotki.
Ale mi iskry, kurwa, idą z wozu, nie?
Cała lotka mi uleciała.
Dobra, jaki jest następny tor?
Nie wiem, Hiszpania?
Baku jakieś?
Nie, Hiszpania była.
Francja chyba. Nie mam koła, kurwa.
O, to woli bezpieczeństwa chyba dla mnie będzie.
O, byczku! Dobrze, pomyślałeś!
No nie wiem, czy to aż...
Nie, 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 nie.
No nie jest to celowe, kurwa, no.
A nie ma.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa!
Gdzie ty się rozbiłeś?
Ale byś mnie uwalił teraz.
Zajebałeś, kurwa!
Jak to kurwa nie ma?
Nie no, jak już się rozpierdalasz, to chociaż żebyśmy punkty mieli.
Dobra, czekaj Michałek, kurwa, pokaż. Gdzie ty, kurwa? Gdzie jest mój trup, kurwa?
Gdzie ty jesteś?
No tu się rozjebałem gdzieś.
Jakbym na prostej startowej miałbym safety cara.
Tu się rozjebałem, no tu na ulicy. Kurwa! Nie ma bolidu mojego! No to powiem tak, to Red Bull jest pierwszy w klasyfikacji, kurwa.
Trzeci chyba będę.
To przepraszam, to chodź.
Go, go, go.
Jak jest dobry,
Przestań.
Pękła mi kurwa opona.
jak jest normalny tor, kurwa, to się da jechać.
Through to the end now.
<laughs> Dobra, weź, patrz, patrz! Całe okrążenie, stary.
O! Też było poda jebła.
Ale ja nie dotknąłem, rozumiesz, że sama jebła.
Ale to by... A, ja pierdolę, a to jest z przodu jeszcze, kurwa.
A jak miałem tu kurwa skręcić tym?
Nie wiem, zaraz, o.
Jak?
No nie da się tym skręcać, no.
<laughs> To w ogóle nie skręci.
O, to nie.
I znowu te michałkowe tempo, kurwa, tyle dojechać, nie?
O kurde, myślałem, że nie zniknął już, że przywalę.
Ale to nic mu nie daje.
Is clear.
No tak.
No nic nie daje.
Green flag.
No ale, no nie wiem, no byle dojechać.
To oni cię 3 razy zdublowali.
Nie wiem, jak byłem w boksie, to liczyłem ile razy.
<laughs>
<laughs> Nie widział ich, no.
No i cyk, zrobiłem 3 okrążenia mniej.
No.
No.
Ale mnie lagowało.
My zrobiliśmy...
Miałeś tempo, miałeś.
Ja zrobiłem z 15 mniej.
<laughs> Jest 9.
O, Gasly.
No to wychodzi.
No ale kurwa, no coś są panowie z tym Erolu, stary.
<laughs> A mi się wydaje, że ostatnio Verstappen wygrywał często.
No to prawda, aczkolwiek wy nie wygrywacie, kurwa.
Ale dymek mi poszedł spod kół.
Dobra, wypierdalaj, pójdź mnie kurwa na ten...
To mi zlagowało.
O kurwa, mnie wyjebało.
No puściłem cię jeszcze, stary, kurwa, ty jesteś takim gównem, zajechałeś mi drogę, pierdolony gównie.
No wiem, no wiem. <laughs> Ale mnie wyjebało, no.
No ale to jest kurwa mój interes? Ty jesteś kurwa zjebem, no.
<laughs>
Tak mnie kurwa zostawił,
O.
Się zakrztuszę.
żebyśmy się wyjebali na pierwszym kurwa zakręcie w dwóch.
Krztusić się.
No.
Mogę się.
Trzymaj teraz Łukaszka tam.
Ty, ale mi laguje.
No i też teraz ścięło właśnie. To
Pewnie, kurwa, wina hosta już.
nie przypadek.
A,
O.
O.
karambol, karambol!
Safety car, safety car!
Było kurwa Ferrari jest jedno, no.
<laughs> Nic nowego.
Ale to jest pierwsze okrążenie.
No spokojnie, no ale już nie masz DRS-u.
Dobra, trzeba będzie zmienić na softy.
Nie.
<laughs>
Nie, nie, nie.
No mogę przecież drugi raz mediumu.
To hardy.
No możesz hardy.
No.
O, fioletowy sektor.
Z białymi jakby się komponowało to Ferrari.
No.
O. <laughs>
Kolega zespołu jest w boksie.
To koło zgubił. Ja pierdolę.
Jak ty wjechałeś do tego boksu?
Ja trafiłem do box.
Halo.
Co jest?
Szukam wzmocnień.
Co robisz?
No Delta jest kurwa!
CS-a gracie?
Wyprzedź, wyprzedź!
CS-a? Nie. No zaraz mecz jest, gościu.
No.
Kurwa, co ty robisz, zjebie pierdolony?
No kurwa!
Przehamowałeś jak idiota, no!
No bo kurwa Delta mi by wyjebało za chwilę.
No ale kurwa stanąłeś, no!
Co się stało, co się stało, bo nie widziałem.
No stałem w środku drogi, kurwa! I nie wiedziałem, o co chodzi! I Łukaszek mnie przez ciebie dogonił!
A coś się stało?
Pierdol się!
<laughs> Jak przeze mnie, że się odjebał?
Idziemy.
Kurwa.
Pokażę Łukaszek.
Zesra się.
Ja nic nie muszę pokazywać, oni się rozjebią zaraz.
Nie wiem. Łukaszek znowu został sam oczywiście na polu walki.
Ja miałem lag na początku, później w box nie trafiłem.
Nie, to jest możliwe. W ogóle czemu ty kurwa w boksie musiałeś być?
Widziałeś, że przed chwilą jeden drugiemu był.
No bo mówię, że się wydarzył karambol i ja byłem jednym z uczestników tego karambolu i chłop wjechał w ścianę, w sensie bot i mu nic się nie stało. I sobie pojechał dalej, a mnie obkręciło, no.
A.
I o to mi chodzi, że to symulacyjne jakieś dziwnie, bo
O kurwa, ale ja strollowałem.
O kurwa, coś ty zrobił.
temu botowi się za dużo nie stało.
A, nie no, są symulacyjne właśnie.
A dziwne to, no bo załadowali w siebie, taki kraksa była na prostej i boty sobie dalej jechały i mnie obkręciły, no i tyle. <laughs>
No i tyle, Łukaszek sam jedzie, no.
No i Łukaszek sam.
O kurwa, ja teraz też pojechałem jak szef.
No.
Masz DRS-a?
A no jeszcze nie. Przed chwilą wirtualny był.
Nie no, jeszcze nie ma, bo po safety carze.
A nie, jest już. Dobra.
Czy jest?
Jest już.
Skurwa mać. To mnie jebnął.
To cię jebnie, no.
Czy nie, nie jebnie, bo jeszcze.
Kurwa, jeszcze najszybsze zrobił, nie?
Co to?
Weź tam, rozpierdol go.
O!
Dzięki, DRS-a mi dał!
Ja pierdolę.
W ten sposób doganiamy DJ'ego. <laughs>
I to! <laughs>
No, kurwa, kondomy.
Widzisz, jak przemyślane? Twój teammate współpracuje ze mną. <laughs>
No, się nie podoba mi się to. Zmieniam teammate'a, Michałek. No spokojnie, to zaraz koło zgubię, kurwa, na tej
O, Michał
No, ja zgubiłem,
szykanie jebanej.
zgubił właśnie.
kurwa. Kto?
No, znaczy nie ty, tylko chodzi mi, że załadowałeś ładnie.
No masz skrzydło?
No, a ty nie jedziesz już.
<clears throat>
No nie, nie, dlatego oglądam sobie wasze poczynania.
Ale masz skrzydło, czy...
Ja zjeżdżam, ja zjeżdżam.
No.
No kurwa, unieważnione, ja
Mi też
Też.
pierdolę.
chyba w tym samym momencie.
No.
Wszyscy trzej w tym samym.
Wiesz co? Jest kurwa pizda, nie?
Też?
No nie mam pół skrzydła.
Ja pierdolę.
Unieważniony.
Ambicje, kurwa.
Aha, dobra.
No, jeszcze.
Dyskwalifikację miałem, to nie mam mediumów. Tylko softy.
Ale wystartowałem jak ja pierdolę, stara kurwa. Dobra, tu trzeba spokojnie, nie?
No właśnie widzę, jak to tutaj spokojnie jedzie.
O! Co tu się robi?
Fajnie, fajnie.
Ja widzę, jak Ticker spokojnie tam szedł.
Tam dziury nie ma w podłodze? Już?
Jebać się, kurwa.
No kurde.
Masz też rozwalone?
Skrzydło.
O kurwa.
Ja zjeżdżam jak chcesz.
Dobra, dobra.
Ja też mam rozwalone skrzydło.
Kurde.
O kurwa mać.
<laughs> Co tu się dzieje?
Co tu się odpierdala za cyrk.
No, jeszcze jaki.
Dobra, nie wyprzedzam tu, bo nie warto.
Nie no, dawaj, dawaj. <laughs>
<laughs> Nie, nie. Podziękuję za tę kurwa kaskadę emocji, no. O, Mazepin kurwa co robi? Pa!
O, widziałem to.
Jebany.
<laughs> Ja nie mam skrzydła połowy.
O, laga. No, jestem za wami.
O, też wywaliło.
O, jeszcze komuś zajebałem.
Ja jeszcze jestem za wami, bo laga dostałem.
Tam Michałkowi chyba.
I tak mocno cofnęło?
No, no jak nie zreaguję na pół sekundy, no to już... O, ale ci skrzydło całe poleciało.
Alonso jest pierwszy, kurwa? Co jest grane, no.
<laughs> Ja też, ja na Chelsea, ja wstawiłem kuponik.
To na kuponie co miałem, kurwa, Chelsea, no.
<laughs> Oj, to było kurwa takie zabawne.
O kurde.
Fernando Alonso jest pierwszy.
No.
Spokojnie.
DRS is now enabled.
No! <laughs> Mazepina muszę trzeci raz wyprzedzać, no. Czy już czwarty. O, kto tu leży? Ty.
A, no Latifiego wyjebałem.
Latifi.
Okay, clear.
Delikatnie. Ja pierdolę, 3 sekundy dostałem.
Jedno z trzy. Nie mam kary.
Ale teraz tak ściąłem, kurwa.
Mi tnie gierkę, jak wytniecie zakręty.
Nice work, that brings you up a place.
Nie wiem.
Expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now.
O, deszcz.
Co ty pierdolisz?
Jak deszcz.
Jeff mi mówi o deszczu.
No ja już, no nie mogę, kurwa, skręcić. O, o. No zajebałem. O kurwa.
<laughs> Już myślałem, że nie wykręcisz.
No.
Ty, padać zaczyna.
Gdzie?
Mi się wydawało.
A?
Nie no, 10 minut.
No, no.
No jedź tym kurwa Latifi mi jeb... No i mnie kurwa obróciło!
No, widziałem to!
Ja pierdolę, no!
Pit window is open, pit window currently open.
No właśnie, kurwa, jesteś na czas.
There are 10 laps to go.
Jeszcze ten kurwa... Druga alfa mnie kurwa eliminuje z wyścigu. Kurwa!
Ale że kompletnie?
Jak eliminuję.
No nie, no Giovinazzi kurwa znowu mi wyjebał w lotkę. Kurwa te alfy jebane i tych Williamsów kurwa, Haasów.
No na wety ich ładuj.
No właśnie.
No, <laughs> no kurwa i tylko ino.
Kurwa, im gorszy zespół, tym gorzej jeżdżą, to prawda jest.
No.
No ale to nie dziwi nas Stroll z Latifim odpierdalają w tym sezonie.
A, w końcu jesteście w Mercedesie, no. <clears throat>
Nie rozumiem, kurwa, no bo zasłużyliśmy.
No.
No, więc mówię.
Brilliant. Nice move.
Kurwa, przecież teraz mi dopiero powiedział, że ma być deszcz za 10 minut.
Tak?
No.
Kurde.
Chujowy ten twój Jeff, mój lepszy.
Dobra, czy nie zjechał ktoś jeszcze, czy wszyscy zjechali?
No jestem 12, stary.
Myślę, że Łukaszek nie zjechał, bo prowadzi.
Be aware we expect the grip levels to start falling away soon.
O, dobra, to trzy Łukasze.
Nie, no to ja będę w pizdzie.
Jak chcę dygać, kurwa, 10. miejsce, nie? Chociaż.
Bo ja... Kurwa, nie wiem. Dobra, ja wprowadzę grande strategię, kurwa, nie?
Zjeżdżam do boksu po najszybsze. Pierdolę.
O, ja też muszę się.
<laughs>
Będzie kurwa walka, wyjebana.
Ha, w jednej drużynie. <laughs>
Wydaje mi się, że ja wykręcę lepsze.
Oho.
A, pewniaczek.
Na ambicje mówię.
I to kurwa ten Russell blokuje jebany.
Dries seem like the best. Pit window is open, 5 laps till the end.
Prawie mnie okręciło, kurwa.
The rain is a few laps out yet, but it is coming.
Chuj będzie z tego najszybszego.
Be careful.
Na czymś.
O kurwa. Dobra, mam lekko zniszczony kurwa skrzydło.
Zaraz będzie padać. Zaraz będzie padać. Zaraz będzie padać. Zaraz będzie padać.
Jeff mi powiedział, że deszcz się zaraz zacznie.
No to już koniec jest wyścigu prawie.
There's 3 laps of fuel remaining.
Taki pójdzie limit, stary.
Taki limit? Unlimited teraz.
Jaki to jest najlepsze?
Nie wiem, 1.13 coś.
Aj!
1.13.3 moje.
Bo tutaj już wcześniej jest ten limit. 5 sekund za przekroczenie prędkości.
Dobra, kurwa, lotkę rozjebałem!
No.
No, <laughs> przez limit, kurwa.
O, jeszcze 3 za przekroczenie granicy.
Dobra, kurwa, nawet mi się nie chce już tu skręcać.
Time penalty for that last incident.
Nie, najgorszy wyścig, kurwa.
Lipa.
Już te Monako chyba było lepsze niż ta Kanada. Chuj, że nie skończyłem, ale no... To co boty odpierdalają na tym torze, to jest parodia.
No, podłogę rozjebaną!
Final lap, final lap of the race.
Jeszcze 18 sekund, na Monako to nie ma gdzie ściąć oprócz tego jednego.
Kto wyeliminował Schumachera?
Mogłem to być ja, bo ja to wyeliminowałem z trzech, ale... Latifiego chyba?
Kurde no.
Kogoś tam jeszcze, ale mnie też wyeliminowali skurwysyny, więc...
No nie powiem, no <laughs> beznadziejny też wyścig ma.
O! Własny jesteś.
Co?
Co?
No koniec, no.
O kurwa.
Koniec. Ja dopiero na tej prostej jestem, kurwa.
Ja mam 17.
Tej.
O, jakiś punkt.
No kurwa.
O, Łukaszek.
O, jeszcze mnie wyjebali z sesji, kurwa.
Za karę.
No. <laughs> Ty, Michał też już 15, kurwa.
Wjechałem w pan.
<laughs>
Jeff mnie oszukał, mówi, że będzie padać, się nie rozpadało.
No w chuj, że ci w chuja robię.
<laughs>
O, koło mi leciałem. Jeszcze nie dojechałem.
Ja pierdolę, no.